Witam ponownie, a więc udajemy się do apteki po pigułki. Zobaczymy, co tu jest. Baton. Bierz batona. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Tablica korkowa. Nie wiem, co to jest nawet. Ciemno, nie wiem, czy dobrze będzie to widać na nagraniach wszystko, ale nie będę podjaśniał, żeby zostawić klimat.
Heard or seen anything?
Nothing, luckily. Wanna step outside, have a look around?
I'm not suicidal yet.
Dobra, gdzie jest ta apteka?
No, the gate out there is closed. We can hang out in front of the store and be fine.
Oh, huh.
Wyłazimy. Rozejrzyjmy się, dobra.
Sure. Let's go have a look around.
Cool.
Ja, wychodzimy.
And we'll keep it down. Don't need to bring them back this way with any unnecessary noises.
Agreed.
Nie wiem, czy szukamy tych leków, czy nie. Dobra, mamy wczytywanie. Ale chyba miałem tu jednak wyjść. O, słyszę już zombie. Nie no, w sumie po co ja tu wychodziłem, skoro i tak nie mogę wyjść. O, kogoś żreją. Widzę jelito grube, yeah.
I think I'm gonna be
They just
eat. As far as I can tell, that's all they care about.
Żrą, tak.
And if one gets you,
They eat you. And whatever's left comes back as one of them.
Fajnie.
fuck.
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
Yeah, I think so too.
To będzie trwało do usranej śmierci.
Better keep it down out of here.
I co teraz? Mogę coś tu zrobić? Sklep z narzędziami.
Did you guys try to get in there and get weapons?
Tak, sklep z narzędziami, łopatę.
Did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried.
And what happened?
I think they're most of who you see wandering around out there.
Aha, to chyba im się jednak nie udało. Dobra, to jest to samo. Kłódka, a mogę to otworzyć, lol. Ale po co? Zobaczymy, co tam jest.
Yeah, that's a hasty fortification job over there.
Yeah, it didn't work.
No nie wiem, mogę... Ha, a zobaczymy tą kłódkę.
It's a combination lock.
Da się ją otworzyć?
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Dobra. Ty tu rządzisz. A co tu mamy? Uwięziony trup.
Look at the one trapped over there.
<laughs> Fajnie wygląda.
Better him than us, huh?
Kto to jest? Jakiś lekarz?
Oh, shit.
Dobry ma wzrok.
What? Do you know that guy?
Może to pracownik apteki.
He could be a drugstore employee.
So you're saying he might have the pharmacy keys?
I'm saying he might have the pharmacy keys.
No właśnie, a gdzie jest apteka?
I don't know. Could be anybody, you know? They start rotting and get all chewed up and...
Shut up, Doc.
Zamknij się, Duke.
Nie wiem, co zrobimy.
Look at the uniform, though. He could have worked at the drugstore and died with keys in his pocket.
Tak, ale jak wyjść? Przecież nas zżreją.
It would take a lot of effort to make it safe enough to go out there and see if he has the keys. If we could somehow prove that he worked here, I think it'd be worth it.
No, a skąd mieć tą pewność?
I'll see what I can find.
Aha. Doc. Bo to jest jego... To jest jej brat. Tu nic nie ma już więcej. Sklep z narzędziami, sklep z telewizorami, o.
Too bad we don't have a way to come out here and watch the news.
Would be nice to know what's going on elsewhere.
Atlanta's in rough shape, that's all I know.
No tu chyba nic innego nie ma. Sklep z narzędziami to widziałem. Bramy widziałem. Tu już widziałem. Bo to jest to samo, nie?
We prove that that guy worked here, and then we can try to clear the street to search him for the keys.
Tak, tylko jak mam to udowodnić?
Yeah, probably easier said than done.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić, dokładnie. No dobra, tu nic więcej nie ma, no to co chyba... Cofamy się.
Let's head back inside.
Okay.
I zobaczymy coś innego, może coś będzie się tam w środku dało zrobić. Znowu będzie te wczytywanie badziewne. Nie, nie było. Wow. Co my tu mamy? Fotografię. Kogo? Jakichś czarnuchów. Jakiejś brzydkiej babki. Kartka z życzeń.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead cards.
Tak, kartka życzeń i zażaleń normalnie. Co tu mamy? Wycinki z gazet.
We can't let anything happen to Ducky.
I know, hun.
Wiem, kochanie, tak. Ech, to po co dają takie wycinki z gazet, jeśli... Albo fotografię, jeśli nic, a nic nie wnoszą do akcji.
I don't remember the video.
Mogę z nim pogadać? On coś miał.
Hey, Lee, maybe punching him wasn't such a good idea.
There were worse plans.
Says the guy who didn't get punched in the mouth.
No dobra, jak tak się umiesz bić, to nie moja wina.
Anyway, we, Kat and I, appreciate your support.
Thank you, Lee.
Jak radzi sobie Duck?
How's Duck doing?
He's okay. It was just a shock.
You're lucky as hell nobody got nabbed on the way in here.
Tak, dostał szoku.
No kidding.
How's she doing?
Maja ma downa, siedzi w środku.
She's good, I think.
She's a tough one right there.
She's just a little girl, Ken.
Twarda z niej sztuka. Sztuka.
Were you saying, Lee, she spent days surviving on her own?
That's right.
Not just any little girl can do that.
Jaki mamy plan?
What's the plan?
Hang tight, I suppose. Seems pretty dangerous out there, so we ought to wait for things to clear up.
No to faktycznie plan jak tralala.
You said your family was from here in Macon?
That's right.
Where are they? Should we go looking for them?
Ja ich poszukam.
I don't know.
Well, wouldn't they be at their house or somewhere like that?
Kat, it's not our business.
Wasza sprawa, pomóżcie mi.
Not sure they made it. We passed some houses on the way in, and things are pretty bad here.
Well, you just don't know.
Ciekawe, czy takie rozmowy coś wnoszą do fabuły.
Are you guys all right?
We're just fine, considering.
How about you, Duck?
A Duck jest gejem i się nie odzywa.
We've all been through a lot.
Lee, you got a second?
Sure.
Mam chwilę, a co? O! Na boczek mnie wziął.
Back on Hershel's farm.
Yeah.
I panicked, you know. I'm not proud of it.
Jesteś tchórzem.
It happens.
I guess. But I can't stop seeing him in my head.
Yeah, that's rough.
Tchórz z ciebie i tyle.
I killed that boy.
Mogę mu to powiedzieć, ale wolę mu pomóc.
We could have saved him together.
You didn't have a choice. You think you do when you look back on it, but in a moment, when things are really out of control, you don't have any choice.
I guess.
Podnieść na duchu.
Try to let it go.
No i gitara. Pomogłem mu zapomnieć. Zapamiętał moją lojalność. Wszystko? Wszystko. Zobaczymy, czy da się porozmawiać. Co tu mamy?
We just need to get back to Fort Lauderdale.
We'll do our
Menu lodów.
It's all melted now.
damnedest.
Wszystko się roztopiło. Co on ma?
It's not much, but here, for the boy.
Uuu.
Oh, thanks, Lee. He appreciates it.
That's sweet, Lee.
Coś mu dałem.
How we doing?
No ja niepotrzebnie spytałem.
If you don't mind, I think my family and I are gonna rest for a bit. Let me know if that asshole over there takes a turn for the worse.
Dupkowi się pogorszy.
You got it.
Nie dbasz o jego zdrowie. Dobra, idziemy dalej. Co tu mamy? Baton. Dobra, ja sobie wezmę tego batona.
Try to get some rest, hon.
How can I with those things out there?
No bierz tego batona. Dobra. A gdzie jest ta mała dziewczynka? Przecież jej nawet nie widać, ona gdzieś tam była. Biuro. O, wchodzimy do biura. Przez biuro można się dostać chyba do apteki, z tego co kojarzę. Coś tam było w fabule wcześniej. Otwieraj. Wczytywanie. Aha, już widzę krew, to zły znak. Ua, ale tu mroczno. Ua, jest dziewczynka moja. Moja kochana. Ale on ma oczy brzydkie.
I can't think about them in here.
Dobra, co my tu mamy? Alejka.
This door leads to the back alley.
Te drzwi wychodzą na tylną alejkę. Będziemy pewnie musieli to przesunąć najprawdopodobniej, ale nie teraz. Żeby się dostać do apteki. Apteczka.
First aid kit.
Weź. Może są tam leki.
Luckily, there's nothing I need in here.
O, na szczęście, na kogo szczęście? Posłanie.
My parents came in here hoping to survive.
But it looks like one of them was her. I wonder if it was my dad.
To jego rodzice tu byli, lol.
Trying to be a hero, maybe. Or a protector, at least.
Jest tu coś jeszcze?
There's a photo over there.
Zdjęcie, jakieś zdjęcie, dobra, podnieść. Kogo to zdjęcie? Może się okaże, że ja tam jestem jeszcze. O, teraz potwierdziliśmy, że to był jednak pracownik apteki. Widzieliście go na zdjęciu? Haha. Czyli możemy iść do niego po klucze. Rwij, tak.
Find anything?
A kim ty jesteś? Ale masz fajne nogi, nogi, nogi.
It's a photo of the family who owned this place. Might help us track down the keys to the office.
To on oderwał chyba siebie z tego zdjęcia, nie wiem.
I know who you are. You're Lee Everett. You're a professor at Athens who killed a state senator who was sleeping with your wife.
Oho.
This is your parents' store. Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for WABE in Atlanta.
Odkryła moją tajemnicę.
I paid attention to that trial. Maybe you're a murderer, but I don't really care. Frankly, that's a skill that might come in handy. Did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place?
Lol, i ona mnie ma za mordercę.
No, I've been sticking to first names for a reason.
Och, coś tak popatrzyła na mnie niechętnie.
You seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there. You've got this little girl to take care of, and look, don't make me wrong on this.
Nie zawiodę cię.
I don't plan to.
Pocałuj ją.
Good, because if this lasts longer than a few days and you're a detriment to the group, then we'd have a problem.
Nie będę sprawiał kłopotów, nie wydasz mnie, a bo cię
I hear you.
I'll just keep it to myself.
zgwałcę. Dziękuję. Mogę ci zaufać?
How can I trust you?
You can't, I suppose, but you don't have many other options.
Spoko. Dobra. I co teraz? Mamy te zdjęcie. Tu posłanie widziałem już. Tu coś jeszcze jest?
I ought to clear a path to opening that door.
Biurko. Dobra, otworzymy te biureczko. Sprawdzamy, co my tu... Ugh, mamy. O, baseballa. Jak popatrzała, ona już wie, co jest na rzeczy. Bierz go. A nie, to nie baseball, lol.
What's that?
Co to? Tajemnicza maczuga mocy.
This is my dad's cane. He'd zip around here on it from time to time.
Was he sick?
Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with it. <laughs> This cane's protected this place better than any guard dog ever could.
O, widzicie?
Plus, he knew how to make it look cool. Like you with your hat.
No i czemu ją odłożył?
My dad gave it to me.
See, dads are smart like that.
Czemu odłożył ją? Już mógł się nią lać. No dobra, zobaczymy, czy możemy ją wziąć. Nie możemy, ha, ha, ha. Biurko.
Better get this door clear, huh?
Can I help?
Nie możesz mi pomóc, won do domu.
Sure. Here we go. Watch your fingers in the drawers.
No po co oni to otwierają? Jak się trzymasz? Było strasznie.
How are you doing?
Jak przez okno się trzymam.
Yeah, it's not that heavy.
How about with everything outside?
It's not good.
No, it's not.
But I think it'll be okay.
Będzie lepiej, suczko.
Okay, here we go.
Tak, dziewczynka na pewno ma tyle mocy i mu pomaga. Sam by sobie dał radę, a nie.
Do you have kids?
Nie mam dzieci.
No.
You don't have a family?
Mam.
What do your parents do?
My mom is a doctor and my dad is an engineer.
Tak, zaraz się okaże, że ona jest moją córką.
Those are good jobs.
What's your job?
Albo siostrą.
I teach history and writing and things like that.
Like, social studies?
Yeah, like that.
You didn't answer my question.
Odsuwaj to. Boże, na twoje pytanie.
All right, a little further.
Zsuwaj to. A, bo to są drzwi. Tylko nie wiem do czego.
Why don't you want to talk about your family? Do they, like, hate you?
Tak, nienawidzę, ponieważ nie żyję, mam nadzieję, że to... Że nie.
I hope not. It's just complicated, that's all.
Tak najlepiej wkręcić dziewczynkę.
Why?
It just is.
But you love them, right?
Yeah, of course.
Tak, kocham ich nad życie.
Look, my family's gone, and I just wish things would have been different.
Yeah.
Yeah. Pakowałem się kłopoty, nie jestem złym człowiekiem, zabiłem.
I got into some trouble, and I didn't talk to them for a while. This used to be their store.
Boże, teraz będzie opowiadał dziewczynce.
But let's just keep that between you and me, okay?
Czemu się jej tłumaczysz?
Okay, because of the trouble?
Yeah, that's right. Now, let's get this done.
Dobra, chyba dobrą odpowiedź wybrałem. Bo mała, mam nadzieję, się odczepi.
Ow!
O, wow, tak. Pff, jaka krew.
Are you okay?
I hurt my finger.
Is it bleeding?
A little.
Dobra, tam gdzieś była apteczka, chodź. Chodź, ci zapakuję palca.
I'll find you a bandage.
No nie, no widzisz, co narobiłaś, suczko? Mamy bandaża. Jak to był bandaż, to ja jestem normalnie Święty Antoni. Dawaj łapę.
Let's have a look at that finger.
Nie wygląda groźnie,
Ow.
It hurt.
daj poliżę.
Let's see if we can do something about it.
Pyk.
Let's get this cut covered up.
Yes, please.
I gitarka. Mam nadzieję, że ją zjedzą na końcu. I paluszek jak tralala. Graj bucz. Dobra, możemy tu wejść. Drzwi do apteki.
The keys are on that zombie out on the street.
Klucze ma trup, który jest na ulicy.
Lee?
No to... No fajnie.
Yeah?
What if my parents come home and I'm not there?
Znajdą nas, chyba nie wrócą.
They'll track us down. Don't worry.
Yeah, okay. We should keep a lookout. I've got my walkie-talkie in case they try that way.
Stay close to me until then, okay?
Okej.
Co tu jeszcze mamy? Szuflada. Otworzę ją, zobaczę, co tam jest. Pilot.
It's the remote to my dad's TV.
Pilot do telewizora taty. O, może włączę to na ulicy. Haha, widzicie, jaki jestem pomysłowy? Coś tam jest. A, telewizor. Ja myślałem, że to na ulicy będę włączał.
That's what I figured.
Tak, nie ma sygnału. No to pilot mi się raczej nie przyda. Tu już chyba nic nie ma. Pilot, oko, drzwi do apteki. Tu wszędzie już byłem, no to co? Zdałoby się wyjść i ją zostawić. A właśnie, a może ja z nią pogadam, żeby szła już ze mną. No, godaj. Myślę, że wszyscy z Glenn się kontaktował.
Have you heard from Glenn?
Not in a little while.
Jak tam palec? Myśli, że wszystko w porządku. Dobra.
I'm gonna keep looking around.
Okay.
Ty zostań tu sama, ja idę do truposza. Laski nie mogę wziąć, a my wychodzimy sobie. Pyk. No wyłaź.
Want to head back into the drugstore with me?
Okay.
Dobra, idziemy do trupa.
Lee?
Yeah?
You're not bad, right?
Nie jestem zły, zamknij się.
Why are you asking me that?
That lady said you killed someone. Was that because he was one of the things trying to eat you?
Tak, chciał mnie pożreć.
Yeah, he was.
And you had to protect yourself.
Tak, musiałem się bronić.
That's right.
Oh, okay.
Dobra. I wychodzimy. Idziemy do naszego truposza najprawdopodobniej. Zaraz trzeba będzie gdzieś zapisać sobie. Ale dobra, pierw jak zdobędę te leki, to będzie taki dłuższy odcinek. Gdzie jest te wyjście? Tutaj.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Tak, chcę rozejrzeć się na zewnątrz.
Let's have a look around.
Idziemy.
Okay.
I teraz patrzcie. Pokaż mu zdjęcie.
That guy over there has the keys.
I mam pewność nawet.
How can you be sure?
Mam zdjęcie, patrz.
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we could make.
Yeah, I agree.
No właśnie.
Just need to figure out how to get out there and get them.
Pilotem ich zwabię do telewizorów.
You wouldn't need long, right?
Nah, just a few seconds.
Tak, kilka chwil, już widzę, że zdążę.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
No właśnie, dobra, spróbujemy pilotem. Pyk. Tak, bo to jest uniwersalny pilot, patrzcie.
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
What's that?
No, zobaczymy, co wykombinuje.
It's universal. I could program it to work with those TVs across the street.
O, programuję. A znasz kody?
Let's just hope the power's still on.
You can just do that?
No, programuj szybciej.
Well, I memorized all the codes when I was in AV. Let's try.
Wow, grubo.
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
Dobra, teraz otwieraj.
Who's to say it already hasn't?
Idę oglądać, ale Maryi, wow, aż mu język wylazł. Szybko.
That got a few of them to take notice.
But not enough.
To wciąż za mało, to ciekawe, co ja mam jeszcze zrobić normalnie chyba. Coś jeszcze można tu zrobić? Sklep z narzędziami. Tu nic nie mogę wybrać. Na kłódkę mogę pilot, bez sens. Dobra, z pilota jam.
Open sesame.
<laughs> Sezamie,
Won't work.
I was kidding.
otwórz się.
It's universal, but not that universal.
No to...
I know, Doug.
Sezamie, otwórz się, dobre.
Did you guys try to get in there and get weapons?
Dobra, to już było, to już widziałem.
I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried.
Czyli co, będę musiał odciągnąć jeszcze następnych.
And what happened?
I think they're most of who you see wandering around out there.
Telewizory, ale tu już nie ma nic takiego fajnego. Niż jak resztę odciągnąć. Sklep z narzędziami.
Man, that's a hasty fortification job over there.
Dobra, spróbuję wyjść, zobaczymy, co będzie.
Yeah, it didn't work.
Pyk.
Doug, you want to get this door open?
About that.
You've got the combo, right?
No.
Nie masz kombinacji, idioto?
Did anyone ever have it?
Look, man, there were a lot of those things trying to get in here.
And now we can't get back out onto the street.
No to ciekawe, skąd ja wezmę tą kombinację.
We're also party to some egregious fire code violations.
Lol. Dobra, bo ten odcinek już długo trwa, ja sobie teraz zapiszę i widzimy się za chwilę w kolejnym. Cześć.